Jest z nami gość poranka, poseł Janusz Kowalski, Prawo i Sprawiedliwość. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu, dzień dobry panom redaktorom.
No właśnie, pan poseł, pan poseł jest zaangażowany w ruch obrony granic. Mamy coraz więcej takich przykładów, kiedy no właśnie przemycany, przemyca, czy przepędzani są ludzie.
W Gubinie taki filmik tutaj właśnie pojawił się na X-ie.
To z tej nocy, panie pośle, pa, widział pan ten?
Nie wiem, czy pan widział.
No to Robert, Robert Bąkiewicz, lider Ruchu Obrony Granic, ujawnił szokujący film dosłownie kilka godzin temu, sześć godzin temu, most na polsko-niemieckiej granicy w Gubinie. Kilku niemieckich funkcjonariuszy próbuje przerzucić nielegalnie przez most nielegalnego imigranta. Nie ma żadnej Straży Granicznej, nie ma żadnych funkcjonariuszy. Jest oczywiście Ruch Obrony Granic i on sobie przechodzi. Gdyby nie Ruch Obrony Granic, gdyby nie proste, można powiedzieć, pytania i interwencja polskich obywateli, którzy zamiast funkcjonariuszy Straży Granicznej, zamiast państwa Tuska chronią granicy, to ten nielegalny imigrant znalazłby się w środku nocy na terenie Polski, całkowicie nielegalnie, niekontrolowanie, stwarzając zagrożenie.
To, to ja się zapytam naiwnie, jak to?
Gdzie jest państwo?
To ja się zapytam naiwnie, jak to? Przecież prezes Rady Ministrów Donald Franciszek Tusk e, e, zapowiedział wprowadzenie kontroli granicznej.
Dzisiejsza sytuacja z przejścia granicznego w Gubinie jest najlepszym uzasadnieniem w mojej ocenie do wniosku o natychmiastowe odwołanie i dymisję Tomasza Siemoniaka, ministra spraw wewnętrznych i administracji. Znaczy, jakim trzeba być ministrem, żeby nie widzieć tej masowej, masowej, można powiedzieć, masowego procederu przerzucania nielegalnie imigrantów przez stronę niemiecką, kryzysu na granicy polsko-niemieckiej. No w mojej ocenie to jest w ogóle wojna hybrydowa Niemiec z Polską, bo oni robią to celowo, żeby dezorganizować w Polsce życie publiczne.
Ale to ja się wejdę w słowo, bo, bo trzeba zauważyć, że to samo robi z jednej strony Łukaszenka i, i Putin na wschodzie i z drugiej strony e, pan Merz na zachodzie.
Łukaszenka na wschodzie, tak. Pełna synergia tam nastąpiła.
No i no, na to Tusk, i na to Tusk Merzowi i Niemcom pomaga. Pomaga destabilizować polską granicę, polskie życie publiczne, polskie rodziny, całe rodziny. Naprawdę przecież widzimy również matki z dziećmi, emerytów, żołnierzy W O T-u, społeczników. Zamiast spędzać czas spokojnie z rodzinami, myśleć o wakacjach, jadą na granicę i chronią dzień i w nocy polsko-niemieckiej granicy, ponieważ państwo Tuska abdykowało, ponieważ państwo Tuska pozwala Niemcom przerzucać groźnych przestępców, pedofilów, terrorystów, potencjalnych oczywiście, bo my nie wiemy, kto w ogóle wchodzi.
Znaczy wiemy, Aleksandra Fedorska ujawniła, że trzynastu z tych, nie, to według niemieckich statystyk, trzynastu z nich to są niebezpieczni ludzie.
Kogo...
E, czy Polska Straż Graniczna w ogóle była powiadomiona, że są ludzie niebezpieczni na polską stronę prze, przerzucani?
I wszyscy bez dokumentów zazwyczaj.
Znaczy, gdyby nie Ruch Obrony Granic i gdyby nie te obywatelskie rejestrowanie, jak wygląda procedura przerzucania, to Polacy nigdy by się o tym nie dowiedzieli, bo oczywiście żadnej T V P w likwidacji ze Szczecina, z Zielonej Góry czy z Wrocławia nie ma na granicy i tego nie chcą pokazywać. Więc co widzieliśmy? No widzieliśmy, że grzecznie funkcjonariusze Straży Granicznej bez pytania przyjmują jakichś Somalijczyków, jakichś inżynierów z Afryki, nie pytają się, kim są, co robią, jakie mają dokumenty, w ogóle po co oni tutaj przychodzą. Przyjeżdżają sobie Niemcy, podstawiają, ci grzecznie przyjmują, zapraszają do samochodu Straży Granicznej. No co to się po prostu dzieje? I to, co dzisiaj się wydarzyło w Gubinie, jest po prostu szokujące. Naprawdę zachęcam Państwa na media społecznościowe o oglądnięcie tego filmu, bo to pokazuje, w jaki sposób polskie państwo przestało działać. No bo jeżeli mamy,
No ale właśnie miało zacząć działać. Jak zapowiedział premier, to co to jest? Kolejny pic na wodę, kolejny katarski inwestor? Czy to kastrujemy pedofilów?
no widać, że znaczy każdy...
Może działanie ma polegać na właśnie <laughs> pacyfikowaniu tych grup Polaków odważnych, którzy bronią granicy.
Czy, czy, czy ja się, ja się, ja się naprawdę bardzo poważnie i uczciwie zastanawiam, jaki jest w ogóle cel Tuska w tym, w tym wszystkim. No bo jeżeli celem jest doprowadzenie do, do sytuacji, że będziemy mieć z falą rosnącej przestępczości do czynienia w Polsce, no bo sytuacja, w której nielegalny imigrant, nielegalny imigrant w ogóle nikt się nim nie interesował, ten Wenezuelczyk, a więc z państwa, w którym jest jedna z najwyższych przestępczości w ogóle na świecie, niepytany, dlaczego nadal przebywa na terenie Rzeczypospolitej, chociaż mu się wiza skończyła wiele tygodni temu. Morduje dwudziestoczteroletnią Polkę brutalnie, śrubokrętem, morduje Polkę.
Straszne.
Straszna, jedna z najgorszych zbrodni, o których słyszałem, po prostu się w głowie nie mieści.
Straszne.
Tomasz Siemoniak w normalnym państwie powinien zostać natychmiast zdymisjonowany, bo on politycznie odpowiada za tą śmierć. Bo to Tomasz Siemoniak ma obowiązek zabezpieczyć Polaków przed nielegalnymi imigrantami. Jeżeli się kończy nielegalnemu imigrantowi wiza, natychmiast minutę potem powinna być natychmiast, powinien być natychmiast deportowany, zatrzymany. A tu co się dzieje? A mamy gigantyczny kryzys na polsko-niemieckiej granicy, a sobie jegomość nie wiadomo skąd prawie przechodzi na polską stronę dzisiaj w Gubinie. Trzech, czterech Niemców śmieje nam się w twarz i gdyby nie ruch obrony granic, a więc obywatele, zwykli polscy obywatele, którzy o godzinie pierwszej w nocy, nie Straż Graniczna, nie polskie państwo, zwykli polscy obywatele, obronili dzisiaj Polskę przed nielegalną imigracją w postaci tego jednego jegomościa.
Panie pośle, inny filmik dwóch no, ciemnoskórych osobników, jak, biegających, jakich Pan Bóg stworzył po, po ulicach.
I
Tylko chodzi o to, że oni nie biegali dlatego, że im było za ciepło, tylko znaczy w takim znaczy bez stroju, tylko dlatego, że uciekli. Uciekli mafiom ukraińskim przerzuconym przez, przez Niemców na polską stronę. Tam jest mowa o torturach stosowanych wobec, po pierwsze o przemycie tych ludzi, po drugie o torturach, które ci bandyci stosują wobec, wobec tych imigrantów. No po trzecie, no to, to już w ogóle jeży włos na głowie, o, handle, o handlu organami. No i polskie państwo co, panie, panie pośle?
No jesteśmy w sytuacji naprawdę skrajnie trudnej. Zagrożone są, e, można powiedzieć, takie podstawowe atrybuty bezpieczeństwa wszystkich Polaków, bo my nie wiemy, w którym miejscu dojdzie do popełnienia kolejnej zbrodni, kolejnego aktu przemocy, kolejnego gwałtu, czy to będzie w Zielonej Górze, w Szczecinie, w Warszawie, czy w jakimś innym małym mieście, czy na polskiej wsi, ponieważ ci nielegalni imigranci przerzucani przez Niemców za zgodą państwa Tuska, za zgodą tej ekipy Tuska, Siemoniaka, Bodnara, Giertycha i tak dalej, et consortes, no po prostu szwędają się po, po terytorium Polski. I ludzie, którzy nie znają języka polskiego, którzy nie chcą być w Polsce, którzy nie mają pieniędzy, którzy nie wiemy, jaka jest ich przeszłość, czy jest to przeszłość kryminalna, nie wiemy, nie ma, będą popełniać przestępstwa.
No, dokumentów nie mają żadnych przede wszystkim.
Znaczy, w mojej ocenie państwo powinno natychmiast zamknąć wszystkie granice, nie wpuszczać nikogo, właśnie ze względu na stan zagrożenia bezpieczeństwa polskiego, um, polskiego państwa. Żadnych Ukraińców, żadnych Somalijczyków, żadnych inżynierów z Afryki. Po to również Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło projekt ustawy, aby dać podstawę prawną temu nieudolnemu rządowi, aby odmawiać, jeżeli nawet nie potrafią skorzystać z dzisiejszej możliwości, bo jest wystarczająco przepisów prawnych, żeby funkcjonariusze Straży Granicznej odmawiali, ale skoro nie potrafią, to jeszcze chcemy to wzmocnić ustawą, żeby zakazać wjazdu z określonych państw, na przykład z Somalii, czy tam Afganistanu, et cetera, do, do, do Polski, no bo przecież Niemcy nam nie przerzucają e, tych prawdziwych inżynierów, adwokatów, nie wiem, menadżerów, lekarzy po studiach na Harvardzie.
Lekarzy.
Nie, nie, tutaj nie ma żadnych.
Z tymi maczetami to pewnie chirurdzy są.
Tam. Tam.
Nie, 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 nie. No my się, my się śmiejemy, ale te już maczety, panie redaktorze, już się pojawiają. Już jest kilka filmów, gdzie są zatrzymywani jegomoście z maczetami. Gdzieś sobie na przystanku siedzi, jegomość jest zatrzymywany, on wyciąga jakąś maczetę, polscy policjanci się patrzą i w, nie wierzą w oczy, no i to się dzieje. Szanowni Państwo, ja zadaję proste pytanie, szanowni panowie i szanowni państwo, którzy nas słuchają, czy kiedykolwiek w przeszłości, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, sami oczywiście też popełnialiśmy wiele błędów, ale nigdy nie było żadnego przypadku, żadnego przypadku, Żeby jakiś inżynier z Afryki sobie wchodził do Polski jak chciał, żeby służby niemieckie przerzucały inżynierów z Afryki według swojego uznania, żeby wpychali do Polski naprawdę groźnych przestępców. Ja nie mam żadnej wątpliwości, że to są groźni przestępcy, bo każdy, kto przekracza nielegalnie granicę, jest groźnym przestępcą. Jeżeli Straż Graniczna pozwala wpuszczać czterdziestolatków, którzy udają siedemnastolatków z datą wszyscy hurtowo wpisaną urodzenia pierwszego stycznia jakiegoś tam wymyślonego roku i jeszcze potem Straż Graniczna i polskie służby pod przywództwem Tuska tych wszystkich czterdziestoletnich Somalijczyków umieszczają w, w domach dziecka, gdzie są straumatyzowane dzieci, no to się dzieje naprawdę. Znaczy, ja naprawdę apeluję szczególnie do tych wszystkich Polaków na województwach graniczących z Niemcami do pełnej społecznej mobilizacji. Dzisiejsza sytuacja z Gubina jest najlepszym dowodem, że nie ma żadnych kontroli na granicy polsko-niemieckiej, że ten atakowany przez Tuska Robert Bąkiewicz, Ruch Obrony Granic, tysiące polskich, e, e, można powiedzieć, obywateli, którzy chronią granice, to gdyby nie oni, no to ten proceder po prostu, e, no, no kwitłby w jeszcze w większym stopniu. No niestety to się dzieje. Ja, ja, przepraszam, ja, ja po prostu nie potrafię uwierzyć w to, co przed chwileczką zobaczyłem, co się sześć godzin temu wydarzyło.
Panie pośle, marszałek Hołownia oświadczył, że zwoła Zgromadzenie Narodowe na szóstego sierpnia w celu odebrania przysięgi od prezydenta, obecnie prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Czy to jest koniec tego, tej telenoweli bo, z kwestionowaniem wyniku wyboru? Bo patrząc na gazety dzisiejsze, te lewicowe, to zdaje się, że nie jest to koniec.
No, doszliśmy do takiego momentu w historii trzeciej R P, że czynność i działanie zgodne z konstytucją, zgodne z prawem staje się jakąś po prostu, można powiedzieć, kwestią, która jest kwestionowana przez, przez, przez dużą część obozu rządowego, podważana i, i mamy komentować rzeczy, które są oczywiste. No, marszałek, Szymon, marszałek Sejmu Szymon Hołownia realizuje procedurę z konstytucji. Nie ma żadnej innej drogi do tego, aby zachować się w sposób inny. Po prostu pan Karol Nawrocki został przez ponad dziesięć milionów Polaków wybrany pierwszego czerwca na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ma najsilniejszy mandat społeczny w, w Polsce i zostanie prezydentem szóstego sierpnia. Natomiast to, że dzisiaj Platforma Obywatelska ma twarz Romana Giertycha, tych wszystkich sekciarskich, antypaństwowych, w mojej ocenie, bojówek spod znaku silnych razem. To jest dowód, no, można powiedzieć, pewnego zdziczenia najazdu tych wszystkich platformerskich hunów na polskie państwo. Oni walczą z polskim państwem, walczą z Trybunałem Konstytucyjnym, z Sądem Najwyższym, teraz z prezydentem, walczą z polską konstytucją, deptają.
Oni powoli walczą sami z sobą, bo przecież w, w koalicji mamy przedstawicieli koalicji rządzącej, którzy też się wyrażają jasno i, i, i widać tam rysy i pęknięcia w tej koalicji.
Natomiast sens to,
No po prostu jest, Tusk jest głuchy.
że ta koalicja upada, znaczy, znaczy ta koalicja, panie redaktorze, upada, to jest, to jest koalicja gnijących, można powiedzieć, zajmowaczy stołków rządowych, którzy nic nie robią, bo ja nie, żadnej aktywności tego rządu nie widzę. Mamy kryzys migracyjny. Wczoraj Komisja Europejska, na której czele stoi Ursula von der Leyen, a więc koleżanka partyjna Donalda Tuska i Władysława Kosiniaka-Kamysza z Europejskiej Partii Ludowej, oznajmia wbrew całej narracji Rafała Trzaskowskiego, wicetuska, który twierdził, nie ma żadnego Zielonego Ładu, oznajmia, że już nie będzie Fit for fifty-five, ma być Fit for ninety, czyli musimy do dziewięćdziesięciu
No właśnie,
O, o dziewięćdziesiąt procent, co pa, pa, pan się zajmował kwestiami energetycznymi.
procent, dziewięćdziesiąt procent, znaczy,
Co to oznacza dla europejskiej, no w tym polskiej gospodarki dziewięćdziesiąt procent?
znaczy to likwidację gospodarki, znaczy to jest, to, to oznacza likwidację polskiego przemysłu, to oznacza likwidację, e, można powiedzieć, wszelkich branż energochłonnych. Energia stanie się w Polsce luksusem, energia stanie się czymś, na co nie będzie stać miliony Polaków. No to dzieje się po prostu naprawdę.
No a, a, a zbrojenia, bo, bo właśnie przed chwilą opowiadali, jak to będą przemysł zbrojeniowy europejski rozwijać. Rearm Europe.
Ja od wielu lat mówię, albo, albo Zielony Ład, albo zbrojenia, albo bezpieczeństwo, albo lewacka polityka klimatyczna spod znaku Ursuli von der Leyen. To niestety dzieje się naprawdę. Oni chcą zniszczyć polskie i europejskie rolnictwo tylko i wyłącznie po to, żeby Niemcy mogli przez kilka lat sprzedawać trochę samochodów do Ameryki Południowej, dlatego dopychają kolanem umowę z, z Mercosur.
Z Mercosurem, ale dopchnęli już umowę z Ukrainą, czym, czym minister rolnictwa był zaskoczony, jak drogowcy zimą, można powiedzieć, bo no, to, tylko to z, z,
Oni, oni, oni chcą, no i, i to...
Ukraina, która już jest sprzedana praktycznie koncernom zachodnim.
z, znowu, znowu skutki będą, no będą skutki po prostu katastrofalne, panie pośle.
No, no, chcę przypomnieć, że dosłownie kilkadziesiąt godzin temu w zeszłym tygodniu zakończyła się bezobjawowa polska prezydencja w Unii Europejskiej, w której dokładnie byliśmy idealnym, można powiedzieć, prowadzącym sprawy Unii Europejskiej, ponieważ nie walczyliśmy w żaden sposób o polskie interesy, mówię oczywiście o ekipie Tuska.
tylko realizowaliśmy scenariusz niemiecki. I to, to jest w ogóle wymowne, że ta prezydencja, która kończyła się jakimiś tam rautami w Brukseli i pięknymi konferencjami, w Polsce kończyła się gigantycznym kryzysem migracyjnym, wielkimi protestami, a teraz na dokładkę mamy umowę z Mercosur i mamy na dokładkę pakiet redukcji do dziewięćdziesięciu procent emisji C O dwa w porównaniu z rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. No to jest po prostu jakaś granda. To pokazuje, że komuś się wyłączyły w Brukseli bezpieczniki intelektualne. Znaczy to jest jakieś szaleństwo. Znaczy ktoś chce zniszczyć nie tylko, można powiedzieć, podstawy Unii Europejskiej, ale w ogóle Europę. Chce, żeby nie było gospodarki, żeby nie było rolnictwa, żeby, żeby nikogo nie było stać na energię. Widać, że, to je, że, że Unia Europejska i ta cała biurokracja w Brukseli to jest jakaś w mojej ocenie skorumpowana kasta, która dla takich interesów, no można powiedzieć, korporacyjnych, jakichś kilku korporacji, jakichś kilku firm, jakichś kilku państw jest w stanie żywotne interesy Europy sprzedać nie wiadomo za co. Znaczy, dlatego jestem zdecydowanym przeciwnikiem członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej. Polska nie ma żadnego w tym interesu.
Ale Polska podjęła decyzję, że polskie zasoby strategiczne gazu, uwaga, będą w Niemczech przechowywane, a w razie wojny mają nam pięćdziesiąt dni.
Jestem zdecydowanym przeciwnikiem.
Te, te,
No pięćdziesiąt dni to dosyć szybko, jak na
Na,
no, ale
wojnę.
na szczęście jest taki pomysł
<laughs>
te,
rządowy, jest taka,
Teor- no,
teoretycznie, tak.
jest, jest taka ustawa rządowa procedowana o nowych systemie zapasów gazu, co de facto wpuszczałoby, czy pozwoliłaby wpuścić do Polski, no znowu tak jak przed rokiem dwa tysiące piętnastym, no setki różnych pośredników de facto w sprzedaży rosyjskiego gazu, który jest kupowany przez Niemców i Francuzów na potęgę, bo nie miejmy żadnych wątpliwości, na potęgę kupujemy rosyjski gaz.
ja wiem.
I ta propozycja rządowa jest propozycją złą. Rzeczywiście przez między innymi mój wielki opór i moich kolegów z Prawa i Sprawiedliwości udało się przełożyć Komisję Energii z zeszłego tygodnia na siódmego lipca i mam nadzieję, że jednak będzie pewna refleksja, ponieważ dzisiaj to, co proponuje rząd, oznaczałoby podwyżki cen gazu. Oni chcą wprowadzić dla wszystkich Polaków i dla całego polskiego biznesu tak zwaną opłatę gazową. Dla, jak ktoś, dla, można powiedzieć, całego polskiego biznesu, który używa i polskich firm, nie wiem, ceramicznych, hut, hut, wszystkich tych energochłonnych, które używają gazu ziemnego, no przede wszystkim o, o, zaraz o tym powiem, które używają gazu do celów technologicznych, oznaczałoby to podwyżkę o co najmniej czternaście złotych za jedną megawattogodzinę.
No przede wszystkim azoty, bo to... to
No to są gigantyczne, gigantyczne kwoty. Jeżeli na komisji, bo to jest bardzo znamienne, jeżeli kilka dni temu na Komisji Energii, kiedy omawiana była ta bardzo szkodliwa ustawa, przyszedł prezes spółki Skarbu Państwa, prezes Grupy Azoty i wprost powiedział, że to jest zła ustawa, że jest szkodliwa, że będzie kosztowała Azoty sto milionów złotych, że może doprowadzić do upadku czy azotów, no to widać, że tam naprawdę dzieje się źle. Ale mam nadzieję na pewną refleksję, bo akurat w tej sprawie, to chcę jasno powiedzieć jako przedstawiciel opozycji, Ja, my jesteśmy konstruktywną opozycją. My chcemy jako Prawo i Sprawiedliwość, żeby kwestie dotyczące bezpieczeństwa, tutaj szeroko rozumianego bezpieczeństwa energetycznego, czyli system magazynowania gazu ziemnego czy paliw na wypadek właśnie zagrożenia zbrojnego, w mojej ocenie i w naszej ocenie, w ocenie Prawa i Sprawiedliwości powinien być wyjęty spod sporu politycznego i powinniśmy wszyscy mieć taki wydyskutowany system, pod którym wszyscy się podpiszemy i który będzie obowiązywał. Bo w sytuacji, kiedy mamy wojnę na wschodzie i zabraknie nam dostaw gazu, czy będą jakiś, jakiś kryzys, a przecież no popatrzmy się, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, musimy mieć system efektywny. No tym systemem nie jest na pewno prze-, przechowywanie gazu u partnera niemieckiego, który jest takim partnerem, że jakby oczywiście był pierwszy kryzys, to pierwsi Niemcy by nam wstrzymali dostawy gazu po to, żeby Polska padła. No to jest oczywiste dla mnie, taka jest moja ocena.
Pa, panie, panie, panie pośle, dzisiaj o dziesiątej trzydzieści prezydent elekt Karol Nawrocki e, ujawni skład e, kancelarii prezydenta, przyszłej kancelarii prezydenta. Czego się pan spodziewa? No zwłaszcza tutaj Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, ta <laughs> nominacja budzi, e, budzi duże emocje.
No ja jestem przekonany, że pan prezydent Karol Nawrocki buduje taki dream team, taki naprawdę dream team, zespół, który swoich współpracowników, którzy razem z nim będą prowadzić, no można powiedzieć, taką bardzo aktywną politykę we wzmacnianiu polskiego państwa. Bo to, co ta wizja prezydentury, którą prezentuje już teraz prezydent Karol Nawrocki, prezydentury aktywnej, prezydentury propaństwowej, prezydentury słuchającej, bo chce być partnerem dla rządu w ważnych sytuacjach i w ważnych kwestiach, ale chce być krytykiem rządu, między innymi zapowia- zapowiedział Radę Gabinetową w sprawie kryzysu migracyjnego, chce ten rząd punktować, zgłaszać projekty ustaw. Znaczy ja, ja powiem otwarcie, nie tylko dlatego, że jestem wyborcą Karola Nawrockiego, nie tylko dlatego, że byłem zaangażowany w kampanię i, i, i jestem szczęśliwy, że Karol Nawrocki jest prezydentem, został wybrany prezydentem. Ale proszę zobaczyć, czy mi serce rośnie, bo pan prezydent Karol Nawrocki bardzo ciężko już teraz pracuje przed objęciem funkcji, żeby pokazać Polakom, że ta koncepcja jego prezydentury jest koncepcją, która jest właśnie pewnym, można powiedzieć, pomysłem na zły rząd w trudnych czasach pana prezydenta. I, i, i to jest jakaś, jakaś iskierka nadziei, bo, bo jeżeli pan prezydent będzie stał na straży konstytucji, a będzie stał. Jeżeli pan prezydent będzie stał na straży bezpieczeństwa, będzie stał jak w sprawie migracji. Jeżeli pan prezydent będzie partnerem i będzie punktował ten nieudolny rząd w kontekście właśnie kwestii zbrojeniowej. Jeżeli pan prezydent na pewno będzie przeciwstawiał się tej polityce Fit for ninety i tym klimatycznym zapędom i będzie bronił polskiego węgla i polskich cen energii, sam będzie tutaj, jestem przekonany, aktywny, no to to dla Polaków jest bardzo dobra sprawa. I się nie dziwmy, szanowni panowie, Że ten Giertych, Tusk, Bodnar, przerażeni perspektywą utraty władzy, a więc przerażeni tym, że staną przed Trybunałem Stanu, zostaną im postawione hurtowo zarzuty karne, bo jeżeli ktokolwiek myśli, że nawoływanie czy faktyczne realizowanie zamachu stanu, walka z konstytucyjnymi organami państwa pozostanie bezkarny. Jeżeli ktokolwiek myśli, że to, co robiła ta, w mojej ocenie, banda Tuska od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z naszą ojczyzną, pozostanie bezkarne, to zapewniam wszystkich państwa, że na spokojnie to nie zostanie bezkarne. Tylko teraz, i to teraz mówię do wszystkich moich przyjaciół z Prawa i Sprawiedliwości, nie będzie żadnego kroku w tył, nie będzie żadnej litości. Musi być, przepraszam, profesjonalne, na zimno e, ocenienie tych wszystkich działań, e, tych wszystkich bodnarów. I, i, i nie pomogą już w tej chwili szukanie e, państw, z których Polska nie ma żadnej ekstradycji. Taki Giertych będzie być może dzisiaj już wertował, czy rzeczywiście w, w Ameryce Południowej, jakie są państwa, w, w których nie ma Polska umowy ekstradycji, bo do Włoch już nie pojedzie ze względu na to, że rządzi tam Giorgia Meloni, ale taka jest prawda. Oni naprawdę to wiedzą. Oni naprawdę wiedzą, że grożą, grożą, grozi im więzienie, bo te zbrodnie się nie przedawniają.
Sta- stawiamy,
Zbrodnie przeciwko polskiemu państwu, polskiej konstytucji, polskiej ojczyźnie się nie przedawniają. I Bodnar będzie mieć zarzuty, chcę to obiecać.
stawiamy kropkę, panie pośle.
Bodnar będzie mieć zarzuty, Tusk będzie mieć zarzuty, wszyscy będą mieć zarzuty. To jest moja, moja ocena, moja opinia i moje zobowiązanie. Po to jestem w polityce, żeby wszystkich tych, którzy walczyli z polskim państwem, rozliczyć, żeby Polska była silna, wielka, bez migrantów, bez klimatycznych szaleństw, żeby Polacy żyli sobie normalnie we własnych państwach, państwie i bezpiecznie. I my nie potrzebujemy tego Tuska i
O, o czym
Trzymamy,
Bodnara.
mówił poseł Janusz Kowalski, Prawo
trzymamy pana za słowo.
Dziękuję.
i Sprawiedliwość. Dziękujemy serdecznie, panie pośle.
Miłego dnia życzę i wspierajmy obrońców granic.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Wzajemnie wszystkiego dobrego, pięknego dnia.
Gość Radia Republika.